Witam w drugim odcinku z Farminga 25. No, niestety miało być wielkie kończenia koszenia, ale no cóż, z kończenia wyszło tyle, że będzie kultywowanie.
No, koszenie też będzie owsa.
No właśnie. I owiec też pójdzie chyba do silosu.
No, a słoma na sprzedaż.
A nie, to kur tego nie damy. Bo kupiliśmy pole 20.
Nie, kury tego nie jedzą. One sorgo, pszenica albo jęczmień. Zaczynaj.
Mam nadzieję, że jest dobrze ustawione.
Czekaj, pójdę w kurzu, zobaczę. Nie, masz ten, pokos.
Już.
A, już się zmienia, już sieczkarnia inaczej. No. I teraz na słomę. O, słoma taka.
Ale to jest cieniutkie, bo tu nie ma paska.
Nie, mi się ta słoma nie podoba w tej edycji. Taka średnia mocno.
No w 22 też była lepsza, mi się zdaje.
No. Dobra, ja się zajmę kultywacją. GPS.
Ale samozbierającą kupujemy chyba, nie?
No, tak, samo zbierając przyczepę. Ale byśmy się... Nie, czekaj, owiec teraz ma niższą cenę. Czekaj, gdzie jest to?
A na promocji się...
No, owiec teraz ma najniższą cenę. Ale praktycznie dwa koła za jeden... Za tonę, za 1000 litrów.
No tu będzie sporo tego, nie ma co.
No praktycznie tak samo wart co rzepak.
Ale chyba więcej jest owsa, mi się zdaje.
No owsa trochę więcej jest, plus jeszcze ze słomy można zarobić trochę. Kurna, ale żeś tu wziął szerokie koła. Wyszły poza skalę.
Niedobrze ci się jedzie?
Nie, fajnie, jest lepszy ten, no.
Ja z 17 mam to zboczenie i w ogóle ze wszystkich. Do każdego ciągnika szerokie koła. Dobra, to z jednego ronda wychodzi 1400 litrów. A to jest ile pole z hektar?
Ale generalnie animacje w tym farmingu są lepsze, jeżeli chodzi o wciąganie przez kombajn zboża.
No, animacje się z edycji na edycję polepszają. Ale i tak Giants ma jeden problem z grą, czyli po prostu z optymalizacją.
O, tam, mów za siebie z tą optymalizacją. U mnie jej nie ma. Znaczy było przez pierwsze 3 tygodnie. A później jak już sterowniki Nvidia weszły, to już nie było problemu. A właśnie widzowie, bo jest pomysł na nagrywanie na dwie perspektywy też. Tylko na razie majstrujemy, jak to zmontować dobrze.
To nam nie wyjdzie.
Nie no, wyjdzie. A tak kijowo to robię, że chyba będzie potrzebna ta zgrabiarka.
Nie, aż tak źle to nie wygląda. Ale wygląda nawet znośnie. Najwyżej będzie trzeba się trochę więcej pokręcić.
Pogimnastykować będzie trzeba.
A to dopiero 3200 litra jest. Oj, to... A to było w ogóle nawiezione pole? Weź sprawdź.
Czekaj. Były chwasty. Nie, nie było.
No właśnie, są chwasty. Oj, bo pierwsza wtopa. Dobrze, że nie widziałeś. Oj, powiem ci, to pole to na raz wejdzie. Lipa ogólnie.
No, takie idealne pole na odludziu. Naraz jedziesz i tyle.
To nawet nie wiem, czy od razu nie sprzedać.
Za pole jedenastkę w zamian.
Nie, owies.
A, no, owiec to od razu sprzedaj, bo to tak nam się nie przyda. Chyba że chcesz poczekać na lepszą cenę.
A ile to tam będzie lepsza?
Bo teraz jest najgorszy miesiąc.
A, no czyli pewnie w grudniu.
No, w styczniu. 1900, a teraz 1300.
O Jezu, tu 6000 na pewno nie będzie. Dobra, skoszone. 5200 wyszło. Nie, nie, nie idzie wsiąść, nie?
No nie.
A już myślałem, że weszłeś. A to z teleporta. Weźmiesz kombajn?
No mogę.
Sąsiadowi po polu przejedziemy, ale się nie obrazi.
To mamy tu jakichś sąsiadów?
No, tutaj masz pola obok.
O nie, a tu skałę. Kto umieścił skałę w krzaku? O dobra.
Sąsiad, na pewno on.
Tu już nie ma co jeździć. Chciałem slalom tutaj zrobić, ale no cóż. Slalom się kończy, jak skały są pospieprzane co 3 metry. A tu już skultywowałeś sporo.
No, część.
Dobra, to wrzuciłem do silosa to.
No. W styczniu się sprzeda za większą cenę.
O Jezu. A zlecenia jakiegoś nie ma żadnego, nie? Żeby zarobić, czy coś jest?
Ale coś na pewno się znajdzie. A co konkretnie?
Jest nawożenie 21, za 2 koła dostajesz.
Zbiór plonów za 4 koła.
A to jest... Aha, to jest tego. Odchwaszczanie. Za 12. Opryski, 2. Owijanie bel jest.
No za 1800.
Pielenie. Sianokosy. Transport drzewa, to tego się nigdy nie podejmuje. Nie ma ciekawych zleceń.
Ty, a da radę od razu siać, czy nie? To nasze.
Silnik?
No, to nasze pole.
Nie. Ale agromasz by miał taką funkcję spulchnienia gleby.
No ale tego. To co już skultywowane.
No to dałoby się to, co skultywowane. Co, rzepak? Czy soja?
O, ja bym coś myślał pod kury już. Choć w rzepaku będzie kasa.
No, no.
No to tam, niech już będzie rzepak. Ile jedziesz? Czy nie jedziesz szybciej niż ja?
15, 15 jadę.
A, to dobra, to w sam raz. A tu żem gafę zrobił. A, to ładnie.
Tak, już prawie połowa jest zrobiona.
No.
A osiągnięcia nie działają tu, nie? Jeśli dobrze pamiętam.
No chyba nie.
O. Najlepsze miejsce na mapie. Słup postawiony. Ty! Patrz! Pole sąsiada trochę skultywowałem.
No, błąd gry.
No nie żartuję. A ty to tak szybko robisz, czy ty tyle omijasz, czy jedziesz na przemian?
Trochę omijam.
O.
Żeby na zawracanie było łatwiej.
Czyli robisz jak tymi siewnikami przegubowymi. Na przemian.
No a to może jakiś komentarz integracyjny? Drodzy widzowie, napiszcie, czy takie serie, jakie obecnie są na kanale, wam się podobają. Też się podobają.
O.
Nie zasypiaj mi tam.
Ale nie zasypiam.
Kultywuj.
Kultywuję.
A nie, to ja za chwilę walnę głową o klawiaturę.
No, to jak ty potrafisz tam 8 godzin farmingu orać jedno pole, to wiesz, hardkorowcu jeden.
Oporowiec. Całodobowo oporowo.
Ty byś mógł mieszkać w farmingu. Jakby tworzyli jakiś film albo serial Farming Simulator, to byś się nadawał, bym cię zgłosił sam.
Mnie to by nawet nie chcieli jako przechodnią w GTA.
A próbowałeś?
Nawet w Simsach mnie nie chcieli.
To ty taką twórczość masz?
Co?
Taką twórczość masz, czy jak?
A jaką twórczość?
No, że w Simsach cię nie chcieli jako przechodnia.
No nie, no nie chcieli.
O Jezu, ale drogie te paszowozy są.
A ile metrów ma twój siewnik?
Ten tutaj chyba 5.
A nie, sorry, kultywator.
No to 5 jest.
No, to ten też 5.
Najważniejsza zasada w sumie w rolnictwie, jeżeli chcesz tak robić wszystko szybko. Kultywator i siewnik tej samej szerokości.
Jak masz na przykład do warzyw, to masz taki siewnik 3-metrowy i do tworzenia radlin, do marchewek, pasternaku, to możesz sobie to połączyć.
Aha!
A tego większego nie, a tych większych nie możesz połączyć.
Tak jak te siewniko-kultywatory, jak ten Heinzimat, czy co to było tam? W modach mam.
No.
No wiesz, o które mi chodzi, co były w 19 i w 22. A nie, w 22 ich nie było. Ale rzeczywiście, bo tu terenu wokół nigdzie nie mamy. Jakbyśmy chcieli coś stawiać. No. To jest tylko...
Niedługo tą farmę wykupimy.
No niedługo, znaczy ile, jak zarobimy. A zarobimy za rok, znając życie.
Jeżeli dobry biznesplan będzie, to szybko zarobimy.
A to się chyba nie obędzie bez kontraktów.
No.
Niestety. Jezu, czekaj. O. No dobrze, widzowie. My tutaj za kamerą dokończymy to.
Mhm.
Zasiew najprawdopodobniej spotkamy się na... Nie oprysku, tylko tym. A jak to się nazywało?
Nawożeniu?
O, na nawożeniu.
Mhm.
Przyrost to będzie cięcie, po prostu zrobimy jako. No i ponowne skoszenie i później już będą jakieś pierwsze poważne zakupy, myślę. Takie poza oczywiście standardowym startem.
Nie no, kupujemy Skody Kodiaq.
<laughs>
Trzeba sąsiadom pokazać, że...
Właśnie. Tak jest.
Albo mam inny pomysł, od razu kupujemy tego John Deere'a na gąsienicach dziewiątkę RXT.
A, tego.
Dziewiątka RX i tyle.
To sąsiedzi będą zazdrościć. No cóż, no to z naszej strony to tyle na ten odcinek. Żegnamy się, pożegnaj się.
Siema.
Do usłyszenia.
Do zobaczenia. Cześć.